Wyobraźcie sobie, że jesteście w Górach Skalistych. To niezbędne, żeby wczuć się w atmosferę książki Bezwład Jessiki Barry, wydanej przez Dom Wydawniczy Rebis.
Mayday, mayday. Going down.
To właśnie w Górach Skalistych rozbija się mały pasażerski samolot, którym leci Allison Carpenter. Młodej kobiecie udaje się przeżyć tę katastrofę, ale to wcale nie oznacza końca kłopotów. Tak naprawdę jej walka o przetrwanie dopiero się rozpoczyna. A to dlatego, że Allison zna pewną tajemnicę i doskonale wie, że istnieją wpływowi ludzie, którzy nie pozwolą, by ta tajemnica ujrzała światło dzienne. Wie też, że naprawdę nic ich nie powstrzyma i że za ową tajemnicę są gotowi zabić. Dlatego Allison nie może tak po prostu ujawnić, że przeżyła katastrofę. Na rękę jej są podawane przez media informacje, że zginęła. Oczywiście jest to rozwiązanie tymczasowe, przecież na miejscu katastrofy nikt nie znajdzie jej ciała. I wtedy, gdy okaże się, że być może kobieta żyje, obława ruszy pełną parą. Allison brnie więc przez góry skaliste, ukrywając przed przygodnie spotkanymi ludźmi swoją tożsamość. Ale przecież nie może ukrywać się całe życie. W tym czasie, gdy Allison walczy o przetrwanie, jej matka Maggie zaczyna odkrywać nieznane fakty z życia córki. Długo nie miały ze sobą kontaktu i teraz Allison wydaje się matce kimś zupełnie innym niż córka, którą pamięta. Bogactwo i luksus, w którym najwyraźniej się obracała, zmieniły Allison nie do poznania.
Maggie nie wierzy w śmierć córki. Wbrew rozsądkowi i wbrew radom przyjaciół rozpoczyna prywatne śledztwo, mając nadzieję, że fakty, które pozna, nie tylko przybliżą jej prawdę o córce, ale być może pozwolą odnaleźć ją całą i zdrową. Im więcej matka dowiaduje się o przeszłości córki, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, jak bardzo desperackim i być może skazanym na niepowodzenie krokiem może być ucieczka Allison. Widzimy, jak trudne może być wygranie gry prowadzonej przez Allison w świecie, w którym każdy może okazać się wrogiem. Bezwład to dla Jessiki Barry debiut gatunkowy, ale widać, że pisarka odrobiła lekcję. Napisała wciągający thriller, a przeplatanie się wątków Allison i Maggie nakręca prawdziwą spiralę niepokoju. Obie bohaterki powieści Bezwład podejmują świadome ryzyko, ale wierzą, że robią to w imię wyższych wartości. Dlatego Bezwład Jessiki Barry to opowieść o nadziei. O tym, że w świecie owładniętym kłamstwem można znaleźć w sobie siłę, by dociekać prawdy i jej bronić.